Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na kolejną relację z meczu PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. 28. kolejkę rozpoczynamy w Lubinie i za moment się tam wybieram. Chciałem nagrać coś na zewnątrz, ale we Wrocławiu wiatr wieje tak mocno, że kompletnie nie byłoby mnie słychać. Mam nadzieję, że niedaleko od Wrocławia, ponieważ czeka mnie około godzina jazdy, będzie lepiej. Zapraszam do oglądania. Udało mi się dojechać, jestem już pod KGHM Areną, za moment udaję się po odbiór akredytacji i widzimy się już na murawie. Witam Was właściwie z wysokości murawy na KGHM Arenie. Na rozgrzewkę ruszyli już bramkarze zarówno Zagłębia Lubin, jak i Górnika Zabrze. Do rozpoczęcia spotkania około 50 minut.
Będzie gorąco na rozgrzewce Miedziowi KGHM Zagłębie Lubin.
Poznaliśmy jedenastki obu drużyn, w tym momencie trwa rozgrzewka do rozpoczęcia meczu, pozostało jeszcze około 15 minut.
Z numerem 5 Aleks Ławniczak. Numer 1 Jasmin Wdowicz, Woźniak, z numerem 17 Mateusz Wdowiak, 27 Bartłomiej Kurka, 29 Marcin Listkowski i z numerem 88 Krzysztof Szulski. Pomaga mu w roli asystenta.
Podnieście swoje szale wysoko w górę i wspólnie odśpiewajmy hymn Zagłębia Lubin. KGHM Zagłębie Lubin. Do finałowych Mistrzostw Europy. Uczcijmy jego pamięć minutą ciszy. Dziękuję.
Pierwszy gwizdek za nami, była także sytuacja Zagłębia, ale tutaj kibice na samym początku odgrywają pierwszoplanowe role. Tutaj zobaczmy w tym momencie, jak ja blisko murawy jestem się w stanie pojawić. Jest też sytuacja dla Zabrzan.
1-0 dla drużyny gości. Fenomenalny strzał Yusuke Furukawy i po niecałym kwadransie Górnik wychodzi na prowadzenie.
Pod bramką Majchrowicza dzieje się tak niewiele, że tutaj chłopak z Akademii Zagłębia doskonali technikę użytkową, odbijając piłkę od ściany, także coś niesamowitego, ale postawa gospodarzy jest na razie bardzo słaba i tutaj zdecydowanie dominuje drużyna Jana Urbana.
Przebiega i nasz przegrywa grę. Paweł Malec nie da skończyć ataku Zagłębiu Lubin. Oj, ależ to źle.
Do fanów Górnika Zabrze znajdujących się w sektorze D o głośny i kulturalny doping dla swojego zespołu.
Ja dotarłem na trybunę prasową, tutaj bardzo niebezpieczne zderzenie przed momentem graczy Górnika, więc Filip Majchrowicz wychodzący trafia w kolegę z drużyny. Sędzia też przerwał grę, kiedy tutaj Zagłębie mogło mieć sytuację korzystną. Wydaje mi się, że jest to mimo wszystko prawidłowa decyzja. Oby wstał tutaj piłkarz Górnika, bo wyglądało to dramatycznie.
Przyszłość w słońcu i wietrze.
Pierwsza połowa dobiegła końca i muszę tutaj podtrzymać to moje zdanie na temat tego, że gospodarze prezentują się bardzo przeciętnie.
Ekologicznym transporcie.
Fenomenalna bramka Furka niejako ułożyła tą pierwszą połowę meczu i tutaj pod bramką Majchrowicza nie było wiele zagrożenia.
Przyjacielskiej relacji ze sztuczną inteligencją. Widzimy przyszłość dobrze przechodzącej Ludzi, którą utknął Polsce.
Czekamy na drugą połowę i na większe emocje.
KGHM Polska Miedź. Przyszłość jest z miedzi.
I na początku drugiej połowy Zagłębie doprowadza do wyrównania Aleks Ławniczak, a więc kolejna bramka po stałym fragmencie drużyny miedziowych. Mamy 1-1, mecz zaczyna się od nowa i czekamy na kolejne emocje w tym spotkaniu, bo tych na pewno nie zabraknie.
Teraz Paweł Kolano. To jest piłka występowana.
36 kibiców.
Śledzi się pole karne.
Zwycięzców i Zagłębie Lubin nastroił się z jak najsolidniej z odpowiadają spotkaniu. Ten mecz Później 24 dzień kwietnia o godzinie 20:30.
Bardzo długa wideoweryfikacja, jednak Paweł Malec wskazuje na wapno po faulu na Mateuszu Wdowiaku. Za moment Tomasz Pieńko stanie przed szansą pokonania Filipa Majchowicza, który miał bardzo spokojną pierwszą połowę właściwie do tego pojedynku, kiedy to stał się z kolegą z drużyny, a więc Taufikiem Ismailem, a teraz można powiedzieć, że roboty ma pod korek. Mamy 2-1, a więc druga połowa kompletnie odmieniła obie ekipy, one poszły w drugą stronę, bo tutaj Górnik po raz kolejny wypuszcza prowadzenie, a Zagłębie powstało, kibice dają im niesamowite wsparcie, a więc Tomasz Pieńko i 2-1.
73. minuta spotkania. Bramkę zdobywa zawodnik grający z numerem 21. Tomasz Tomek! Ile goli ma Zagłębie? A Górnik 2-1 prowadzi. Wielkie, wielkie, wielkie!
A 9 minut doliczył arbiter główny tego spotkania Paweł Malec do meczu, a więc tutaj jeszcze sporo czasu będą mieli podopieczni Jana Urbana, ale akcji jest cały czas sporo i tutaj to Zagłębie nawet próbuje wyprowadzać ataki. Ostatnia minuta, Górnik nie potrafi zrobić kompletnie nic, to Zagłębie ma groźniejszą sytuację.
Za udział w kibicowi dziękuję Ekstraklasy.
Miedziowi, dziś jest ważne tylko jedno pytanie. Kto dziś wygrał? Kto? Kto?
Za nami ostatni gwizdek i święto w Lubinie. Zagłębie wygrywa 2-1 z Górnikiem Zabrze i można powiedzieć, że robi milowy krok w kierunku utrzymania.
Dzień Dobry. Zbliżają się święta. My chyba pomyliliśmy te święta, bo to nie są te, w których rozdaje się prezenty. A my tak już jedziemy od Katowic, od Legii i dzisiaj no, kolejny raz gramy bardzo dobrą pierwszą połowę i nie potrafimy zamknąć meczu, a mogliśmy to zrobić. Mogliśmy to zrobić. Natomiast grając przeciwko takiej drużynie jak Zagłębie, trzeba być przygotowanym na to, że stałe fragmenty gry to bardzo mocna strona zespołu. Wystarczy tylko zobaczyć na zawodników, jaki mają wzrost i tak się stało. Wykorzystali sytuację, później rzut karny i przegrywamy spotkanie, którego nie powinniśmy po prostu przegrać. Wiedzieliśmy, czym nas mogą zaskoczyć właśnie tymi stałymi fragmentami gry. I jeśli dostaną trochę więcej przestrzeni, tak jak to miało miejsce dwa razy w pierwszej połowie, długie wybicia piłki, no Zagłębie ma szybkość z przodu. Było wiadomo, że jeśli pozwolimy im na to, żeby wykorzystali tą przestrzeń za wysoką linią obrony naszego zespołu, to zrobią i będą próbowali to robić. Ale tak czy inaczej, no to my nie potrafimy zamknąć meczu po raz kolejny.
Może od początku. Mecz rozpoczęliśmy nieźle. Mieliśmy 3 strzały, ale niestety żadnego nie zamieniliśmy nawet na strzał w światło bramki. I później gra nasza nie wyglądała dobrze. Biegaliśmy za piłką i to Górnik miał swoje sytuacje i taką bramkę strzelił też po strzale z dystansu. My nie trafiliśmy, oni trafili wspaniałym strzałem. Mieli też swoje sytuacje po grze swoich skrzydłowych, gdzie tutaj mieliśmy gdzieś problemy i ta piłka przechodziła wzdłuż bramki, na całe szczęście nasze. Nikt tam nogi nie dołożył, byli nasi obrońcy bardzo blisko i tam w obronie spisali się dobrze. No i w przerwie musieliśmy sobie powiedzieć pewne rzeczy, żeby skorygować naszą grę, bo chcieliśmy grać wyżej troszeczkę, a to niemrawo wyglądało. My same liczby w pierwszej połowie przebiegliśmy 8 kilometrów mniej jak w drugiej. To już dużo, dużo mówi. Ogólnie szacunek dla drużyny, bo przebiegliśmy ponad 120 kilometrów, bo tak jak wspomniałem, trzeba było też pobiegać i za piłką, i do pressingu tak samo wysokiego, gdzie w drugiej połowie już to Górnik gdzieś oddał nam piłkę parę razy, czy wybił na aut, na jedno wychodzi. I Stały fragment, który dał nam bramkę na 1-1, podobnie rozegrana piłka jak w Radomiu tydzień wcześniej. I później rzut karny, gdzie też byliśmy w polu karnym, graliśmy ambitnie, bo to był nasz lewy obrońca w polu karnym i napastnik, i Mateusz Wdowiak, który po pierwszej połowie właśnie zastąpił Marka Mroza. Na taką zmianę się zdecydowaliśmy, na tą energię z przodu i to było widoczne od razu od pierwszych minut drugiej połowy. No i dowieźliśmy to, szarpaliśmy gdzieś tam z zmianami, próbowaliśmy jeszcze dać energię drużynie i najważniejszy jest efekt końcowy i tutaj szacunek dla chłopaków, wielkie gratulacje i jestem dumny z tego, że tak to się potoczyło, że odmieniliśmy losy spotkania, że w końcu tutaj w Lubinie publiczność i przede wszystkim my, jako ludzie, którzy wychodzą i reprezentują klub, zdobyliśmy 3 punkty.
Ja już opuściłem KGHM Arenę, Zagłębie Lubin wygrywa na otwarcie 28. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy z Górnikiem Zabrze 2-1, a ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego vloga. Życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia jutro. Cześć!